Opisał rolę, jaką odgrywa, odgrywają nasze egoizmy i
Święto najważniejszej książki w historii ekonomii na Politechnice Gdańskiej. Z okazji dwustuczterdziestolecia wydania książki Bogactwo Narodów Adama Smitha odbyła się między innymi konferencja prasowa pod hasłem Jak budować świadomość ekonomiczną społeczeństwa.
Dziedzinach nauk ekonomicznych.
Wiedza ekonomiczna, którą praktycznie ma każdy Polak, no, chroni przed popełnianiem błędów, które polegają na tym, że w pewnym momencie żyjemy ponad stan i niestety mamy problemy związane z prowadzeniem własnego rachunku swojego życia.
Adam Smith to ojciec klasycznej ekonomii. Dzieło Bogactwo Narodów, wydane po raz pierwszy w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku, to pierwsza praca w całości poświęcona ekonomii politycznej. Dziś uznawana jest za najbardziej wpływową książkę ekonomiczną wszechczasów.
Mamy prawo do nadawania stopnia doktora oraz do, doktora habilitowanego,
A na tej uczelni powstaje nowy kierunek – ekonomia.
na której będzie można zdobyć dyplom na trzech specjalnościach. Ekonomia społeczna, coraz częściej się o tym mówi, jest to z pewnością nasza przyszłość. Ekonomia międzynarodowa, która w dobie globalizacji jest wszystkim potrzebna, a, na, a tutaj nam w Trójmieście szczególnie. I ekonomię menedżerską.
ważny dzień.
Studenci po takich studiach mają duże szanse na znalezienie zatrudnienia na rynku pracy.
Wtedy pewnie część wiele sprzeczności, niejasności.
Wiedza ekonomiczna u studentów i absolwentów jest dla nas takim podstawowym czynnikiem, który buduje przyszłość w firmie. Bardzo istotne jest, żeby studenci posługiwali się dobrze językiem angielskim, ponieważ to jest język komunikacyjny w firmie.
A nabór na nowy kierunek rusza już od października. Martyna Wolak, Pomorska T V.